Drogie Panie, miałam taki pomysł, żeby porozmawiać z Wami dzisiaj o winie. Przy winie. Jestem w Wenecji, czyli tak naprawdę ojczyźnie Prosecco, ale chciałam porozmawiać o winie stosowanym zewnętrznie, jako kosmetyk. No bo cóż, wewnętrznie to wiemy, że z jednej strony jest sporo antyoksydantów, ale niestety też w zbyt dużej ilości, to o wątrobie i o nerkach już dawno wiemy, natomiast może też zaostrzać problemy z trądzikiem różowatym, jak również w podróży powodować kandydozy miejsc intymnych, bo niestety nawet w takim wytrawnym winku jest sporo cukru. No ale przejdźmy do kosmetyków. Moje włoskie przyjaciółki powiedziały mi, że muszę koniecznie spróbować przepłukać włosy Prosecco właśnie po myciu, co zrobiłam i słuchajcie, dla włosów z loczkami rewelacja. A dlaczego też rewelacja? Bo lekko zakwasza i bardzo ładnie też jakby nie klei, ale daje odrobinkę takiego żelowatego uczucia. Druga rzecz to jest to bardzo fajny tonik do skóry i znowu to samo, dużo mikroelementów, dużo antyoksydantów, odrobineczka alkoholu, bo to jest 11%, pobudza mikrokrążenie, ale bez wysuszania. Także naprawdę w podróży wspaniała sprawa. Wygląda więc na to, że wypić, jeżeli to odrobineczka dla przyjemności, a resztę na włosy i skórę. Do zobaczenia!